Prowadziłem pogrzeby online. Cześć, jestem Graczo i na tym profilu pokazuję swoją pracę twórcy treści, a także moją drogę do zostania gwiazdą rocka. Pogrzeby online do tego mnie nie przybliżyły. Za każdym razem, jak ludziom opowiadam, że czymś takim się zajmowałem, to są w szoku, więc opowiem wam. To była pandemia. I ja totalnie nie miałem z czego żyć. Aż pojawiło się ogłoszenie na Facebooku: hej, szukamy operatora na zlecenia do jazdy po całej Polsce. Dobra, nie mam co robić, mam swój sprzęt, patrzę, kto to wystawił, mamy wspólnego znajomego! Ej mordo, co tam, Graczo? Weź mnie poleć. No dobra. I zacząłem jeździć po całej Polsce, relacjonując pogrzeby, robiąc transmisję. Był popyt na takie usługi, naprawdę. Były dwie duże firmy, jedna mała, która sporo zgarniała z tego rynku, no ja pracowałem z tą małą. Jak to wpłynęło na moją psychikę? Same pogrzeby nie za bardzo, ale to było w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Łazisz z ciężką kamerą, z laptopem pod ręką, bo musisz z czegoś streamować, a przy okazji jest minus dwadzieścia stopni, a tobie odpadają ręce. To było wyzwanie. Teraz to jest dobra historia do wspominania. A wy jakie dziwne prace wykonywaliście? Dajcie znaka.